Zaczynamy dzisiaj tydzień, który nie ma, nie ma sobie równych. Wielki tydzień. Liturgia tego tygodnia rozpoczyna się opisem męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. I czekają nas dni, w których się wiele wydarzy i w które pragniemy wejść z wiarą, w które pragniemy również wejść z miłością. Chcemy być w tych dniach razem z Jezusem, gdyż potrzebujemy Zbawiciela, tego, który jest zdolny zmierzyć się z całym, z całym złem tego świata, z całym złem mojego życia, Twojego życia, naszych przodków, ale także waszych potomków. W tych tajemnicach Jezus bierze na siebie całe zło. Tak jak mówi nam święty Paweł w dzisiejszym czytaniu w liście do Filipian, Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie sko- nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Jezus, będąc Bogiem i Królem, stał się naszym sługą. Dlatego też nie wybrał konia, żeby wjechać do Jerozolimy, ale wybrał tego osiołka jako znak właśnie takiego uniżenia. To On przepasze się również i będzie obmywał nasze stopy na znak obmycia nas z naszych grzechów. To On podczas drogi krzyżowej, upadając wiele razy, uniży się aż do ziemi za naszą pychę i nieposłuszeństwo. To On z synowskim posłuszeństwem odda swoje życie w ręce Boga Ojca, wypowiadając słowa: Ojcze, w Twoje ręce zawierzam ducha mojego, aby na nowo nas wprowadzić do domu Ojca, który my opuściliśmy przez brak ufności i przez nieposłuszeństwo.
Te słowa zapraszają nas dzisiaj do, do wejścia w te wielkie tajemnice naszej wiary przez postawę służby, uniżenia i posłuszeństwa. Przejdźmy tą drogę Wielkiego Tygodnia, naśladując Chrystusa właśnie w, tych, w, tym, w tej służbie, w tym postawie uniżenia, w tej postawie posłuszeństwa. Nie, nie opuszczajmy Go, tak jak słyszeliśmy przed chwilą, tak jak apostołowie z lęku i przez brak wytrwałości opuścili Jezusa, nie czuwali z Nim. Wejdźmy w ten, w ten czas Wielkiego Tygodnia i nie zapom- nie zapomnijmy, nie zapomnijmy o tym, że ten tydzień prowadzi nas do poranka wielkanocnego, do zmartwychwstania. I liturgia tego tygodnia, ona nas wprowadza, można powiedzieć, w same serce życia Kościoła, w same serce naszej wiary. Ona nas prowadzi do bramy, przez którą możemy wejść, by stać się nie po to, żebyśmy byli tak jak widzowie w jakimś teatrze, ale po to, żebyśmy byli uczestnikami tej Paschy naszego, naszego Pana Jezusa Chrystusa. I kluczem, który otwiera tę bramę, jest wiara. Może w jakiś też większy sposób Pan Jezus zaprasza nas w tym roku do życia jeszcze bardziej wiarą, przez wiarę te wydarzenia. To jest oczywiście moment, kiedy Jezus też objawia nam najgłębsze pragnienie swego serca. Objawia nam w tym, w tym momencie Wielkiego Tygodnia też tą miłość miłosierną Boga, który posyła swojego Syna, aby człowiek nie zginął, ale aby miał życie i życie wieczne. I rzeczywiście w Jego ranach jest nasze odkupienie, jest nasze uzdrowienie, jest nasze zdrowie. I chcemy właśnie zbliżyć się do Jego ran, przychodząc przez ten cały Wielki Tydzień. Szczególnie chcemy zbliżać się właśnie przez wiarę do tego otwartego serca Pana Jezusa, nie tylko może uderzając się w piersi, przyznając się do winy, ale rzeczywiście przychodząc przez wiarę do Jego serca.
I trzeba to wszystko zanurzyć w najdroższej krwi Pana, wszystkie nasze troski, wszystkie nasze e, grzechy, nasze, całe nasze, nasze życie. I to właśnie przez cenę Jego krwi Pan Bóg nas wybawi, Pan Bóg nas doprowadzi, zaprowadzi do zmartwychwstania. Prośmy o tą łaskę wytrwania do końca. Prośmy, abyśmy weszli przez Jego przebite serce do bramy Ojca, do bramy, która prowadzi do zmartwychwstania.